Earborn Media.
Ten odcinek miał być o czymś innym, ale ostatecznie rzuciłam moje przygotowane już notatki i postanowiłam nagrać spontaniczną reakcję na pewną aferę, polską aferę, która właśnie rozgrywa się na łamach social mediów, a została wywołana niefortunną, nieprzemyślaną i po prostu nazwijmy to skandaliczną wypowiedzią nowego prezesa Stowarzyszenia Winnic Dolnośląskich dla Gazety Wyborczej. Przy okazji przytoczę Wam kontekst tej wypowiedzi, a są nim duże straty, które wiele polskich winnic poniosło w wyniku przymrozków i zwyczajnego mrozu, który nawiedził Polskę kilka tygodni temu. Chciałam o metodach walki w takich sytuacjach i tak Wam zrobić odcinek, więc dziś po prostu połączę te dwa tematy i dodam jeszcze w bonusie kwestię apelacji. Także zapnijcie pasy, bo dziś dużo tematów. Zachęcam Was też do szerowania tego odcinka i do komentowania i dyskusji, bo warto rozmawiać, żeby się lepiej zrozumieć. Nazywam się Izabela Kamińska, a to są Dzikie Drożdże. Opowieści bez filtracji o wszystkich wydarzeniach, w których wino brało pośredni lub bezpośredni udział. Polub i zaobserwuj ten podcast, oceń go i podziel się linkiem na swoim profilu. Zacznijmy od oświadczenia, jakie pojawiło się siódmego czerwca na social mediach winnicy Agat. Oto jego treść. Nasze stanowisko w sprawie wypowiedzi pana Marka Dymkowskiego, prezesa Stowarzyszenia Winnice Dolnośląskie na temat polskiego wina w artykule Gazeta Wyborcza. Jako właściciele dolnośląskich winnic również poczuliśmy straty wynikające z kwietniowych przymrozków i ubolewamy nad losem naszych kolegów i koleżanek. Jednak musimy wyrazić swój wyraźny sprzeciw wobec szkodliwej dla polskiego winiarstwa wypowiedzi prezesa S W D. Pomysł ratowania biznesu przez jednoroczne zakupy winogron za granicą jest uzasadniony. Jednak nazywanie takich win polskimi uważamy za szkodliwe. Winogrona miałyby być sprowadzane przede wszystkim z Niemiec, Czech i Słowacji. Według prezesa S W D to nadal byłoby wino polskie. Liczy się bowiem miejsce jego produkcji, a nie pochodzenie owoców, czytamy w artykule Wyborczej. Tymczasem jest zupełnie odwrotnie, ponieważ aspekt siedliska, czyli miejsca, gdzie winogrona rosną, jest w świecie wina kluczowy. Przykładowo w Burgundii rangę i cenę wina determinuje to, po której stronie wzgórza znajduje się winnica, bowiem poziom nasłonecznienia stoku, wysokość nad poziomem morza, nachylenie czy mikroklimat niezaprzeczalnie wpływają na finalny charakter i smak wina. Wina wyprodukowane w Polsce, które powstałyby z winogron z nieco cieplejszych Moraw czy niemieckiego siedliska, gdzie występuje na przykład łupek, będą smakowały inaczej niż z winogron rosnących na Dolnym Śląsku. Nazywanie ich polskimi winami przekreśli lata naszej pracy nad budowaniem tożsamości oraz autentyczności polskiego i dolnośląskiego winiarstwa. W imieniu Winnica Moderna, Winnica Jaworek, Winnica Lopera, Winnica Alwarium, Winnica Jerzmanice Zdrój, Winnica Kindler, Winnica Aries, Winnica Materia, Winnica Malicki, Winnica Rius, Winnica Świdnicka, Winnica Christopher, Winnica Ramut, Winnica Trzebnicka, Winnica i agroturystyka Agat w Sokołowcu. Faktycznie, zaskakujące to słowa w ustach kogoś, kto powinien wspierać lokalną produkcję, marketing dolnośląskich win i winnic, dbać o dobre imię winiarzy i winiarek. Polskie winiarstwo prężnie działa, widać i czuć jest dobrą energię. W wielu kwestiach też widać, że winiarze się wspierają, dobrze o sobie mówią, działają razem, pomagają sobie. Tę dobrą energię poczułam chociażby na festiwalu Białe Czerwone, na który pojechałam do Polski w maju. To festiwal polskich win, który miał długą covidową przerwę i wrócił w tym roku z przytupem. Spróbowałam naprawdę wielu dobrych i świetnych polskich win. Zobaczyłam znane mi już twarze, ale też poznałam zupełnie nowe osoby i nazwiska w branży. I przy okazji wzięłam udział w panelu, podczas którego zadano nam bardzo ciekawe pytanie, które wyraźnie nurtuje polskie środowisko winiarskie i które tutaj wam teraz dziś przytoczę. Czy to już czas na stworzenie apelacji w Polsce? W tej chwili apelacji u nas nie ma, więc dlatego prezes Marek Dymkowski zauważa, że wino zrobione z winogron sprowadzonych z innych krajów wciąż można by było sprzedawać jako polskie, a nawet dolnośląskie, gdyż byłoby zrobione w Polsce na Dolnym Śląsku. Dodatkowo prezes daje przykład kukurydzy. Rzadko przecież rolnicy, którzy mają uprawę kukurydzy, równocześnie zajmują się jej puszkowaniem i sprzedażą w takiej postaci. No powiem wam, marne to porównanie w ustach kogoś, kto ma reprezentować interesy winiarzy. Bo wierzę, że w interesie winiarzy jest jednak podtrzymywać rozróżnienie między sałatą, marchewką czy kukurydzą w puszce, a winem, o którym zawsze mówię, że jest czymś więcej niż produkt spożywczy. Wino, panie Dymkowski, to nie tylko biznes i pieniądz. To element naszej kultury, to swoista też pocztówka, taka kartka z kalendarza natury, to zapis danego rocznika, pogody, ale jest to też taki odcisk linii papilarnych danego miejsca. A na te linie papilarne składa się gleba, nasłonecznienie, mikroklimat, drożdże, które żyją w winnicy. Owszem, można robić projekty garażowe w ramach takich urban wineries, miejskich winiarni, o których zresztą zrobiłam cały odcinek. Są winnice chociażby w Finlandii, które robią wina z winogron sprowadzanych z Burgenlandu z Austrii. Ale to nie są wina fińskie. To są projekty. Czy słuszne i fajne? O tym rozważałam w tamtym właśnie odcinku, do którego wysłuchania Was zachęcam. Ale istotne jest, że to nie będzie wino fińskie, tak jak wino z morawskich winogron nie będzie winem dolnośląskim. Będzie projektem, który może i faktycznie mógłby uratować nadszarpniętą kwietniowymi przymrozkami kieszeń polskiego winiarza, ale nie należy w mojej opinii sprzedawać takiego wina jako wina polskiego. Transparentność w tej kwestii wydaje się kluczowa. Winiarz, który robi wino ze skupowanych z innych regionów czy krajów winogron, powinien o tym mówić i zaznaczyć to na swojej stronie i na etykiecie.
Zwłaszcza że jesteśmy młodym krajem winiarskim, który dopiero tworzy swoją nowoczesną winną tożsamość. No i tu wchodzi temat apelacji. Ja jestem przeciwna tworzeniom apelacji winiarskich. Nie w ogóle, ale jestem przeciwna tworzeniu tych apelacji teraz i tutaj. Apelacja to zasady. Określa ona, jakie szczepy mogą być użyte do produkcji wina w regionie, zasady produkcji, na przykład można by stworzyć region produkujący wyłącznie wina musujące, czy określić minimalny czas leżakowania win w beczce dla win czerwonych, et cetera. Wymyślam teraz. Chodzi po prostu o przykłady zasad z innych regionów świata, czyli na przykład Szampanii czy Riojy. Określa też wydajność hektara, mętność wina, et cetera. W krajach o długiej winnej historii apelacje nie powstały tysiące lat temu. Pierwsze apelacje to dopiero osiemnasty wiek. Zatem regiony winiarskie robiły wino przez bardzo, bardzo długi czas, zanim określiły zasady lokalnej produkcji. A te zasady po prostu były de facto zapisem tradycji. Spisywały to, co i tak miało miejsce. Czyli powstająca apelacja nie wymyślała, że na przykład w Burgundii czerwone wina będą robione z Tempranillo, tylko zapisywała, że lokalną odmianą jest Pinot Noir. U nas nie ma jeszcze takiej tradycji. A winiarze dziś słusznie eksperymentują. Niektórzy idą w winiferę, inni w hybrydy, niektórzy sadzą odmiany, na które wcześniej nikt się nie zdecydował w Polsce. Powstają wina półwytrawne i wina klasyczne, i wina mętne, naturalne, dzikie. I to jest w porządku, bo to jest czas eksperymentów, a nie tworzenia zasad, co do których wiadomo, że wielu winiarzy stosować się nie będzie, bo słusznie będą chcieli poznać najpierw swoją winnicę, zasadzić coś nowego, ale też po prostu iść zgodnie z potrzebą rynku chociażby. Jaki ma sens tworzenie zasad, a potem nieprzyznawanie praw do używania nazwy apelacji na etykietach win, które są może i świetne, może i ciekawe, ale nie zrobione zgodnie z jej zasadami. Może będzie tak, że najlepsze wina będą powstawać właśnie poza stworzoną apelacją. Skąd też wiemy już teraz, co w tych zasadach apelacji wpisać, skoro winiarze robią tak różne wina. Niedługo usłyszycie świetny odcinek Dzikich Drożdży, w którym moim gościem jest Janek Smolis z winnicy Smolis i z nim rozmawiam o tym, że fajnie by było, gdyby w jego okolicy powstało więcej winnic skupiających się na winach musujących. No ale żeby zaraz tworzyć polską apelację szampańską pod Łodzią, no to chyba jednak za wcześnie. A poza tym wrócę jeszcze raz do tego. Stworzymy apelację, a najlepsze wina według mnie będą poza apelacjami. I to się może zdarzyć za jakiś czas, tak jak powstały Super Toskany w Toskanii, ale powstały one naprawdę wiele, wiele, wiele lat po tym, jak apelacja została stworzona. Bo ta apelacja została stworzona zgodnie z tradycją, zgodnie z zasadami i dopiero później zaczęto tworzyć rewolucję. Niedługo też wyemitujemy inny odcinek z gościem. Będzie to rozmowa z Master of Wine, czyli mistrzem wina Wojciechem Bońkowskim, któremu też zadałam pytanie o apelacje i ich tworzenie w Polsce i który miał z kolei dobre argumenty za. Ale na ten odcinek musicie poczekać. W każdym razie moje zdanie w tym temacie już znacie. Ciekawa jestem waszego. A wracając do kwestii skupowania winogron, na pewno zasady apelacji na takie działania by nie pozwoliły.
Ale i bez apelacji. Wielu winiarzy ma na tyle dużo zdrowego rozsądku, żeby na takie pomysły się oburzać. A teraz przejdę do trzeciego tematu tego odcinka. Czemu w ogóle rozmawiamy o tym, że winiarze w tym roku mieliby się posiłkować gronami z Czech czy Niemiec? Otóż tu prezes stowarzyszenia nawiązuje do olbrzymich strat w winnicach w następstwie dramatycznych przymrozków, które miały miejsce w wielu regionach Polski pod koniec kwietnia. Jeśli obserwujecie jakieś social media winnic, to na pewno widzieliście te dramatyczne wpisy i zdjęcia oraz filmy pokazujące, jak winiarze próbują nocami ochronić winorośle. Zresztą nawet niewiniarskie portale pisały o tej zupełnie nierównej walce z naturą. Czemu te wiosenne przymrozki są tak problematyczne? I czy to znaczy, że jednak w Polsce jest za zimno na uprawę winorośli? Otóż winorośl jest zaskakująco odporna na zimno. Ale zimą, w sensie zima jest to czas, kiedy krzewy są w stanie uśpienia, roślina zamyka się na te tygodnie, odpoczywa, nabiera sił przed wiosną. Mróz i leżący śnieg w styczniu i lutym to nie są problemy w winnicy. Problem jest wtedy, kiedy na winoroślach są już pąki, bo jeśli te zamarzną, to nie wyrosną z nich latorośle, nie będzie kwiatów, a w efekcie nie będzie owoców. I dlatego winiarze w kwietniu musieli ratować winorośle. Kilka tygodni wcześniej termometry pokazywały nawet dwadzieścia pięć stopni, więc rozwój roślin przyspieszył. W winnicach pojawiły się pąki na krzewach, a to bardzo wrażliwy moment. Oczywiście najtrudniejsze momenty przychodzą zawsze w nocy i dlatego przez wiele dni winiarze nie spali, walcząc o swoje przyszłe zbiory. Jednym ze sposobów takiej walki jest rozpalanie nocą w międzyrzędziach winnic ognisk. Wygląda to pięknie i nocne zdjęcia z winnic oświetlonych płonącymi ogniskami wydawać się mogą nawet romantyczne. Jednak trzeba pamiętać, że za tymi obrazami kryje się realna walka i potencjalnie olbrzymie straty. Innym sposobem na walkę z przymrozkami w winnicy jest oblatywanie jej helikopterem. Ten powoduje przesuwanie się mas powietrza i te cieplejsze masy z góry mają podnieść temperaturę przy ziemi. Niestety ostatecznie wiele winnic ogłosiło porażkę w walce z żywiołem. Straty często sięgały siedemdziesiąt procent zmarzniętych pąków. I co robi wówczas winiarz? No po prostu się otrząsa i czeka na to, jak poradzi sobie ze stratą roślina, która na szczęście ma również to, co nazywamy pąkami zapasowymi. Jeśli wejdziecie na stronę na przykład Nizio Naturals, możecie zobaczyć wideo z winnicy nagrane kilka dni temu przez Karola Nizio, który z uśmiechem pokazuje swoje winorośle. Pięknie skorzystały z tych zapasowych pąków. Straty wcześniej ocenione na siedemdziesiąt procent dziś zmniejszyły się do dwudziestu procent dzięki właśnie tym pąkom zapasowym. I miał szczęście, ponieważ pąki zapasowe, musicie wiedzieć, często są niepłodne. Rozmawiałam również z innymi winiarzami i większość widzi, że winorośle choć częściowo nadrabiają teraz straty. Oczywiście nie zawsze jest różowo, ale żeby zaraz kupować grona w Niemczech i udawać, że nic się nie stało? Słuszne jest oburzenie winiarzy. Nie idźmy tą drogą. Mamy swoją historię do stworzenia i opowiedzenia, a polskie wino niech powstaje z polskich winogron. Szukajcie historii w winie i do zobaczenia w następnym odcinku.
To będzie wideo rozmowa z bardzo, bardzo ciekawym gościem. Pozdrawiam wszystkich winiarzy. Do usłyszenia.
Earborn Media.